Nadal śmieję się z ludzi, którzy robią mapy marzeń albo kolaże swoich pragnień. Pozwól, że powiem Ci, dlaczego właśnie tym powinieneś zająć się dziś już wieczorem. Ja zawsze byłam typem osoby, która wypowiada życzenia, gdy spada gwiazda, albo gdy na telefonie widzę powtarzające się cyfry. I powiem Ci coś ważnego. Takie życzenia spełnia się tylko u tych, którzy potrafią je w ogóle wypowiedzieć. Dlaczego? A bo jeśli zdążyłeś o czymś pomyśleć, to znaczy, że to pragnienie jest już e, w tobie wystarczająco e, długo i blisko twojego mózgu. Czyli twoje podświadome wie, czego chce. A nieszczęśliwi są ci, którzy nawet nie wiedzą, o co chcą poprosić. Dlatego właśnie mapa marzeń czy vision board pomaga wyklarować, czy to małe cele, czy wielkie plany na życie. I dopóki tego nie zrobisz, to setki możliwości będą ci przelatywać koło nosa. Bo jak masz z nich skorzystać, skoro a, sam nie wiesz, a, dokąd zmierzasz? Życzę Ci dzisiaj wieczoru refleksji i stworzenia swojej własnej, odważnej mapy marzeń.